Dzień dobry w piątek o poranku. Wracamy do głośnej i oprotestowanej wycinki drzew na dwudziestego siódmego grudnia ulicy Poznańskiej. Kilka dni temu były głosy opozycji, no to teraz dla równowagi przedstawiciel Koalicji Obywatelskiej współrządzącej Poznaniem, poznański radny Łukasz Mikuła. Dzień dobry, witam pana serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Tak sobie pomyślałem, że jest pan dobrym gościem, bo z jednej strony jest pan członkiem Komisji do Spraw Ochrony Środowiska i Gospodarki Komunalnej, a z drugiej przewodniczącym Komisji Polityki Przestrzennej i Rewitalizacji Miasta. To trochę gdzieś tam te obszary się, mam wrażenie, nakładają na siebie. Może nawet niekiedy wchodzą w kolizję, patrząc na politykę miasta. Plotka, którą słyszałem, podobno Jacek Jaśkowiak wcale nie jest taki eko, jak się mówi, i tak naprawdę te wszystkie ekologiczne kaprysy to trochę przeszkadzają mu w tym, żeby własną wizję rewitalizacji miasta i inwestycji miejskich realizować. Na korytarzach urzędniczych coś takiego słyszałem. Jest w tym ziarno prawdy?
Wydaje mi się, że większość faktów jednak temu zdecydowanie przeczy, ponieważ zdecydowana większość projektów, które zostały rozpoczęte, kontynuowane czy już zrealizowane także w ciągu e, ostatnich dwóch kadencji, to projekty, które zmierzają do tego, żeby ilość zieleni w mieście zwiększać. Oczywiście, e, oczywiście, oczywiście nie, oczywiście projekty są różne, są kontestowane, są bardziej akceptowane.
Wie pan, że zaraz się odezwą głosy, że to jest sztuka za sztukę, ale ta sztuka nie jest ta sama.
Ta dyskusja o mieście jest czasami bardzo ożywcza, bo jeżeli ona jest odarta z emocji, a jest spokojną rozmowach o funkcjach czy miejskich placów, czy miejskich ulic, czy tego, jak podzielić się tą bardzo skończoną, jednak i ograniczoną przestrzenią, szczególnie w Śródmieściu, to, to wówczas jest to coś merytorycznego. Przypomnę, że z drugiej strony są głosy kierowców, którzy mówią, że obecna władza, prezydent i radni to są osoby, które w cudzysłowie nienawidzą kierowców i likwidują im wszystkie miejsca parkingowe po to, żeby jakieś tam drzewa i jakieś tam...
Władza zawsze tak naprawdę jest, ma wszystkich przeciwko sobie. To, to tak już jest.
Czasami tak jest. No, w Polsce niestety być może częściej niż w krajach, gdzie, gdzie, gdzie ta dyskusja jest spokojniejsza czasami, no myślę, nie wiem, na przykład o Skandynawii czy krajach Beneluxu, ale, ale to jest prawda, że tak naprawdę
Tylko znaczy, no, w Beneluxie to ostatnio spokojnie nie jest, ale to chyba nie jest najlepszy przykład.
a to inna sprawa. Natomiast nie, to jest jednak bardzo, bardzo ważne, że, że musimy dostrzegać wszystkich użytkowników miejskiej przestrzeni i, i czasami z tego wychodzi, wychodzi pewne zderzenie, gdzie miasto próbuje mediować tak naprawdę.
O rolnikach mówię. Dobrze, ale panie Łukaszu, ale ja już, ja już notuję kolejny taki przypadek przy okazji różnego rodzaju remontów, że zwłaszcza kiedy dochodzi do wycinki drzew, pojawiają się głosy sprzeciwu.
Mhm.
Teraz znowu są zbierane podpisy i to nie jest, dlatego zapytałem o to, czy Jacek Jaśkowiak
Mhm.
Ale to, po, to porozmawiajmy o tym projekcie, bo to on tu najlepiej pokazuje konkretnie, jak to wygląda, tak?
y, lubi drzewa, dlatego że... Dobrze, konkretnie dwudziestego siódmego grudnia.
Ponieważ osoby, tak, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem drzew, dwadzieścia siedem drzew jest do wymiany faktycznie, z czego co najmniej trzy na pewno będą przesadzone, bo są techniczne możliwości.
Podobno dwadzieścia siedem drzew jest wycinanych na dwudziestego siódmego grudnia. Nie ma przypadków, są znaki.
Zobaczymy, czy z tych dwudziestu czterech pozostałych ile jeszcze można faktycznie przesadzić w inne miejsce.
Tak słyszałem.
Natomiast to jest jakby połowa prawdy. I teraz druga połowa zasadzonych w to miejsce będzie siedemdziesiąt pięć drzew.
Ja wiem, że tych drzew będzie więcej, tylko że trochę mi się miś przypomina, że z pewnością kiedyś tam będzie trasa.
Tak, tak. Ale między, panie redaktorze, między... Ale nie, nie z pewnością kiedyś, tylko w czasie trwania tego projektu, czyli myślę, że w ciągu, w ciągu maksymalnie półtora roku, między minus dwadzieścia siedem a plus czterdzieści osiem ta różnica, bo czterdzieści osiem to jest bilans netto, o tyle więcej będzie drzew niż to, co jest obecnie, tak?
Mhm.
To jest yy, zasad...
Czy one będą zasadzone w ziemi, czy będą w tych donicach, które są też oprotestowywane?
Będą zasadzone w gruncie, to będą też nie jakieś tam jednoroczne sadzonki, jak próbuję się czasami powiedzieć, to są drzewa piętnastoletnie, czyli takie, które, które już trochę urosły, które, i tu pokazuję przykład Świętego Marcina, ja nawet mam tu zdjęcia, których oczywiście nie mogę <laughs> słuchaczom pokazać, natomiast mogę panu redaktorowi, jak świetnie te drzewa rosną po tym, jak zostają już w miejskiej ulicy wsadzone.
No to mniej więcej nie... Mhm. Może pan do kamery pokazać, ale proszę bardzo, do kamery możemy. Weźmy je sobie tutaj. Można popatrzeć, ja też popatrzę.
W dwa tysiące dziewiętnastym na przykład na tym odcinku wyremontowanym Świętego Marcina to wyglądały jeszcze one tak właśnie, jakby były świeżo po wsadzeniu.
Mhm. Ale piętnastoletnie drzewa to to nie są.
Są, są, tylko to są drzewa, które piętnaście lat nie rosły w parku czy w, w lesie, tylko w szkółce, w szkółce, tak?
Rozumiem. Dlatego są takie lekko...
Ale to jest właśnie trochę specjalnie po to, że można takie drzewa, które w szkółce dojrzewają te kilkanaście lat później, wsadzić w miejską ulicę i tam one już naprawdę dosyć szybko się rozwijają, więc ja myślę, że tu też ten efekt będzie dosyć szybko.
Nawet jeżeli przyjmiemy te powiedzmy dziesięć procent, które się może nie przyjąć, bo to tak najczęściej jest.
Możliwe, tak? Tylko pamiętajmy, że tu mamy, to jest na gwarancji, e, <laughs> chciałby się powiedzieć, producenta, no hodowcy raczej bardziej e, drzew, e, czy, czy te, też wykonawcy, więc jeżeli, jeżeli coś się nie przyjmie, będzie wymienione.
Ale ja rozumiem trochę ten efekt psychologiczny mieszkańców, bo idą, mają miasto, które nie ma wielu drzew. Ulica dwudziestego siódmego grudnia to nie jest, umówmy się, to nie są planty krakowskie, natomiast
Mhm. Nie są. A mogą być i trochę takie będą.
no daj Boże, natomiast, po, natomiast jeżeli wycina się drzewa, które wyglądają, no są zdrowe, w miarę dorodne, wygląda to no, na taki logiczny ciąg i tego, tych, tego nagle zabraknie, no to mają prawo mówić, po co zdrowe drzewa są wycinane, czy to jest warte tej wycinki.
Oczywiście. Mhm. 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 Mhm.
Super jakby dosadzić kolejne drzewa.
Mhm.
Cudowna historia, ale tego nie ma.
I tu dochodzimy do jednego z najważniejszych problemów, jakie mamy w ogóle z zielenią, nie z zielenią, z drzewami tak naprawdę w ulicach.
Mhm.
Naszym przekleństwem jest tak naprawdę to, że szczególnie, tak bym powiedział, w latach czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt i może jeszcze trochę dłużej niestety, infrastruktura podziemna, której my nie widzimy na, na powierzchni, natomiast tak naprawdę to jest takie drugie miasto, jak mówimy podziemne. No powiedzmy sobie szczerze, ona była kładziona Gdzie, gdzie się dało, jak się dało. Tak, tu panowie z gazowni rurę jedną położyli, tu panowie z kanalizacji gdzieś tam obok drugą. Jeszcze gdyby to się zgadzało czasami z tym, co jest na mapach, ale w rzeczywistości czasami jak się um, od, odsłoni, to się okazuje, że jest zupełnie inaczej. I główny problem, y, żeby drzewa w mieście sadzić, jest taki, że no, musimy unikać kolizji z tą infrastrukturą.
Tam jest ta kolizja.
E, tak, niestety, te dwadzieścia siedem drzew, to, to akurat sprawdzałem sobie na tej mapie takiej zasadniczej, gdzie są wszystkie naniesione instalacje. To bardzo nieszczęśliwie dokładnie leży na, na północ y, od nich jest bardzo blisko y, rura kanalizacyjna ogólnospławna trzysta, o przekroju trzysta, a po drugiej stronie zaraz gazowa rura trzysta też i
To mam nadzieję, że w P I M powstanie albo jest komórka, która już w tej chwili do takich rzeczy nie dopuści, że takie kolizje będą.
tak, tak. I to jest, i to jest kluczowa rzecz, tak? Przy przebudowie, jeżeli mamy okazję zrobić taką mhm. przebudo- kompleksową przebudowę y, ulicy też pod kątem zieleni, to tam już projektanci dbają o to, żeby, żeby te wszystkie sieci były tak położone, żeby w żaden sposób drzewom nie zagrażały. Czyli tak naprawdę robimy pewne rozwiązanie, które posłuży nam, myślę, z pięćdziesiąt lat i dłużej i te drzewa będą mogły tam spokojnie sobie rosnąć.
To ja w takim razie bardzo grube działo wytaczam i posłanka Katarzyna Kretkowska, która mówi, a może nie budujmy tramwaju na Ratajczaka, skoro musimy wyciąć drzewa.
Mhm. Znaczy w tej chwili mówimy nie o tramwaju na Ratajczaka, tylko o ulicy dwudziestego siódmego grudnia, bo to jest ten zakres, ale jeszcze pamiętajmy o Placu Wolności, tak?
No tak, ale, ale to, żeby, ono, jej zdaniem, żeby wybudować, to trzeba tak naprawdę tę część dwudziestego siódmego grudnia.
Ja, ja chciałbym tylko wskazać, ja chciałbym tylko wskazać, że yy, mówimy o dwudziestego siódmego grudnia, ale mówimy też o całej tej południowej pierzei Placu Wolności, czyli też odcinek od yy, Alei Marcinkowskiego do Ratajczaka, gdzie dzisiaj naprawdę ani jednego drzewa nie jesteśmy w stanie uświadczyć, a tam trzy rzędy nowych, yy, dorodnych drzew się pojawią i to zupełnie też zmieni postrzeganie tej przestrzeni. Ale wracając do, do tramwaju, no powiem tak, cały program centrum no, jest takim trochę sprytnym posunięciem, powiedziałbym, ze strony miasta, o tyle, że de facto jest on finansowany z, ze środków właśnie na przebudowę linii tramwajowych, czyli trochę ciężko się z tego programu pozbyć tramwaju, skoro na tramwaj tak naprawdę to dofinansowanie unijne zostało przygotowane.
Mhm. Czyli co inaczej, całe, cały projekt rewitalizacji centrum padłby, tak? W tym momencie, tak mam porozumieć.
No, no pewnie ciężko byłoby nam udowodnić przed y, ministerstwem, że, że jest to projekt tramwajowy.
Mhm.
Natomiast oczywiście kluczem tego projektu jest właśnie y, przede wszystkim wprowadzenie tej zieleni do centrum miasta. Ja tylko przypomnę, że nie, przez dodanie.
Przez usunięcie.
sto siedemdziesiąt drzew w tym obszarze mamy obecnie, czy, czy powiedzmy przed rozpoczęciem projektu, trzysta trzydzieści na końcu. Podwojenie liczby drzew na tej przestrzeni śródmieścia, bardzo trudnej, bardzo ciężkiej, to jest szczerze mówiąc główna wartość tego projektu.
To ja myślę, że każdy podpisze się pod dosadzaniem drzew.
No i bardzo dobrze.
Dosadzaniem, a nie wycinaniem.
Tylko niestety to jest tak, że czasami, żeby dosadzić, żeby osiągnąć ten poziom trzystu trzydziestu drzew zamiast stu siedemdziesięciu, to nie jest tak, że możemy zostawić to, co jest, a potem sobie gdzieś tu przypadkowo dosadzić. To jest Jednak kompleksowa wizja trochę też urbanistyczno-architektoniczna świętej pamięci Piotra Barełkowskiego, architekta, który wygrał wtedy ten konkurs. I te drzewa są nie w przypadkowych miejscach posadzone.
Mhm.
One są po pierwsze właśnie tak ustawione, żeby tworzyły pewne szpalery, żeby były raczej przy chodnikach, niż żeby dawały cień przejeżdżającemu tramwajowi. Tak to jest zaprojektowane, żeby unikać tych kolizji z infrastrukturą, żeby one sobie te pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat mogły spokojnie już bez, bez przerastania rur i innych problemów rosnąć.
Mhm.
Robimy coś raz, a porządnie, po to, żeby nam służyło na kilkadziesiąt lat, a nie żebyśmy się półśrodkami zadowalali.
No tak, no raz, a porządnie, tylko że to tak efekt będzie za kilkanaście lat tak naprawdę, jak te drzewa porosną.
Efekt będzie już za kilka lat bardzo wyraźny, natomiast no, trochę tak polega budowanie miasta, że tego nie robi się tak trochę doraźnie, tylko czasami trzeba spojrzeć.
A czy nie dało się inaczej tego tramwaju poprawić? To też są słowa posłanki Kretkowskiej, która mówi, można było pójść towarową, można było inaczej.
Znaczy ja oczywiście doceniam, doceniam kompetencje projektowe pani posłanki Kretkowskiej, natomiast yy, zaangażowanie bardzo duże.
Na pewno zaangażowanie w sprawę.
Natomiast tramwaj w Ratajczaka te, też on jest chyba czasami mylnie, mylnie przedstawiany, tak? Bo to nie chodzi o to, żeby sobie podjechać jeden przystanek z, e, ze Świętego Marcina do Starego Browaru. Tak naprawdę tramwaj e, w Ratajczaka trzeba też widzieć kompleksowo razem z drugim etapem trasy Naramowickiej, bo to, o co nam chodzi, to jest tak naprawdę cała nowa oś komunikacyjna od Naramowic do Dębca, która będzie na osi północ-południe przebiegała właśnie przez ścisłe centrum miasta, poprawiając jakby tą komunikację właśnie w tej osi, gdzie dzisiaj wszystko nam się skupia na moście teatralnym i Kaponierze, ze wszystkimi tego rodzaju konsekwencjami.
Czyli te drzewa po prostu muszą być, że tak powiem, ofiarami tego, żeby się udrożniło i poprawiła komunikację w mieście.
Yy, ale, ale nie, nie tylko, tak, bo yy, oprócz, oprócz tej przebudowy tramwajowej wprowadzamy tam też ścieżkę rowerową. Tak naprawdę ten szpaler dwóch, ten nowy szpaler podwójny drzew, on też będzie poprowadzony równolegle ze ścieżką rowerową, która zielenią niską, której też brakuje na dwudziestego siódmego grudnia.
Teraz pan mówi o no, Ratajczaka, tak? Jak nie, jeszcze cały czas dwudziestego siódmego grudnia.
Nie, mówię o dwudziestego siódmego grudnia cały czas. No bo to, to jest kluczowa rzecz, tak? Ratajczaka jest chwilowo odłożona realizacja, ta, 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 ta dalsza na, na kolejną pewnie perspektywę, natomiast będzie robiony i będą, pojawią się drzewa, których też tam dzisiaj nie było, na tym odcinku przed Biblioteką Uniwersytecką.
Szczególnie ta dalsza część. No to. Czy w klubie P O jest poparcie dla tego projektu? Czy to, ja tak słyszałem, że różnie jest z tym entuzjazmem, bo jednak wiele osób uważa, że wizerunkowo, nawet jeżeli dosadza się drzewa, no to sam ten moment wycinania tych protestów społecznych działa tak negatywnie, że koszt taki, powiedziałbym, polityczny jest tego za duży.
Znaczy, wszystko zależy od tego, czy ktoś kieruje się jakimiś doraźnymi właśnie kłopotami, być może wizerunkowymi, być może wynikającymi z tego, że ta cała historia i ten cały, cała filozofia tego projektu i jego e, cały zakres nie zawsze jest, jest przedstawiany w, ze wszystkimi z tymi szczegółami.
Mhm.
Natomiast no, ja uważam, że jednak trzeba patrzeć w trochę dłuższym horyzoncie, patrzeć na to, co ten projekt przyniesie właśnie za kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt lat. Każde drzewo kiedyś było trochę mniejsze niż dzisiaj. E, wszystkie świetne założenia, czy Aleje Marcinkowskiego, czy Aleja Niepodległości, no one też kiedyś musiały być zasadzone, mhm. kiedyś musiały być e, przygotowane. E, jeżeli e, myślimy poważnie o zazielenianiu centrum, to jeżeli chcemy te plus sto sześćdziesiąt drzew w tym obszarze umieścić, to i mamy pieniądze na kompleksową przebudowę, bo je dostaliśmy, musimy to wykorzystać, musimy iść za ciosem.
Myślę, że bardzo symboliczne dla tej dyskusji jest także plac kolegiacki. Jeszcze na chwilę do tego wracam.
Mhm.
Ludzie się podzielili. Są ludzie, którzy mówią fajnie, jest dużo drzew, dobrze to wygląda.
Tak, tak.
Z drugiej strony jest grupa, która mówi dobrze, tylko że one są skupione w jakimś kąciku i jest jedna wielka patelnia i że na przykład, nie, pan jako też urbanista pewnie słyszał te głosy, że gdyby dosadzono w jednym miejscu, w tej kamienicy, która ma e, bardzo szlachetne nazwy kwiatów przy jednej z kawiarni, która tam się znajduje, że to już by inaczej zupełnie wyglądało, że to był jednak błąd, dlatego że ta dysproporcja jest za duża.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Jak pańska jest, jak, jak pan ocenia plac kolegiacki? Z tych, którym się podoba, czy, czy z pewną taką ostrożnością?
Tak, oczywiście. Nie, fakt faktem jest, że, że on się różnie prezentuje, zależy yy, z której strony się, yy, się stanie, tak, czy, czy, ma, yy, czy, mamy, czy mamy dzień słoneczny, czy, czy pochmurny, tak, i tak dalej.
Od której strony fotografujemy? No może to już właśnie nie jest dobre.
Yy, to jest tak, że zieleni zawsze chciałoby się mieć więcej, natomiast tu akurat nie tyle infrastruktura podziemna w rodzaju rur gazowych czy kanalizacyjnych była pewnym problemem czy wyzwaniem projektowym. Tutaj tym problemem była ta, całe to dziedzictwo archeologiczne, które znajduje się pod płytą placu. Tak naprawdę ten projekt musiał być mocno przerabiany też z uwagi na, na te odkrycia, które się pojawiły w trakcie, których się nie spodziewano. Tak? One są archeologiczną sensacją i, i, i wielkim pewnie tutaj odkryciem i tak, i potencjałem.
To co mają Ateny powiedzieć? Tam, gdzie się podobno łopaty wbije, to nie można robić inwestycji.
Dokładnie. No ale ponieważ, tak, tylko ponieważ my jesteśmy trochę w kraju, który, który powiedzmy nieco później się tutaj ta nasza droga cywilizacyjna rozpoczęła, no to takie relikty z czternastego wieku.
Ale ucieka pan od mojego pytania, bo kończy nam się program, a muszę dopytać.
Nie, nie, yy, jasne. Więc yy, zakładam, że udało się posadzić te drzewa w tych miejscach wszystkich, gdzie, gdzie tej kolizji z archeologią nie było. Yy, jeżeli być może po, po jakimś czasie uda nam się dojść do tego, że, że są jeszcze jakieś miejsca, które tą rezerwę dają nam, że, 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 nie, że będzie zgoda konserwatorska na to, żeby tam dosadzić, jestem jak najbardziej za tym. Tu jednak, powiedzmy sobie szczerze, ta nasza historia, to nasze dziedzictwo było tą wartością nieco ważniejszą.
Zwyciężyło. A we wtorek jeszcze jest posiedzenie Komisji Ochrony Środowiska i Gospodarki Komunalnej. Zobaczymy, co tam się będzie działo.
Oczywiście każda dyskusja jest ożywcza.
No to jest pewnie otwarty temat. Łukasz Mikuła, poznański radny Koalicji Obywatelskiej. Dziękuję bardzo za wizytę.
Dziękuję bardzo również.